Siema, siema, witam na odcinku z C S G O Skinsa na moim kanale. Sobie wejdź sobie w plusik, piszcie kodzik Grabidal osiemnaście, daję wam dziesięć procent do wpłaty oraz dwa dziesięć na sam start, czyli przykładowo wpłacicie sobie sto złotych, otrzymacie sto dziesięć. Oprócz tego jeszcze otrzymacie obecnie punkty eventowe, bo trwa evencik, także za stówkę macie właśnie cztery tysiące siedemset sześćdziesiąt dwa punkty. Metod płatności jest wiele, czy to Blik, czy Paysafecard, czy skinki, a gdy wpłacacie skinki, przychodzą do was bardzo szybko, bo dosłownie w minutkę. Poza tym, jeśli wpłacacie z moim kodem minimum czternaście złotych, możecie sobie zgarnąć takiego Huntsmana Freehand, za minimum piętnaście złotych takie Hydra Glovesy i za minimum osiemnaście taką nawajkę. Czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę. Oczywiście wiecie, jak wpłacacie osiemnaście złotych, to możecie wygrać obojętnie którego skina, nie, że wiecie, osiemnaście złotych to nawaja, piętnaście Hydra Gloves i tak dalej. Tylko po prostu czym więcej wpłacacie, macie tym większe szanse na zgarnięcie któregokolwiek z tych trzech skinów. E, no i oprócz tego na stronie mamy Daily Case'ik, co dwadzieścia cztery godziny możecie sobie go otwierać. No niestety dzisiaj nie mogę, ale tu widzicie, jakie są skinki. Nawet jak wam leci syf, bo najczęściej leci syf, to możecie sobie zbierać i coś za to otworzyć, a jak nie, to jak wam leci coś fajnego, no to wiecie. To też, też spoko, a poza tym macie i tak dwa dziesięć na sam start z moim kodem na tą skrzyneczkę. No i na samym dole macie jeszcze darmowe skrzyneczki za wbicie na social media. Oprócz tego na stronie mamy evencik, w evenciku w Królu Wzgórza wpłacając punkty eventowe za dane miejsce, które zajmiecie, otrzymujecie skinka. Przykładowo za pierwsze miejsce jest Hydra w Factoryniu, więc naprawdę grubo. Za drugie miejsce jest M dziewięć Doppler, za trzecie Bayonet Lore. No naprawdę grube nagrody dali tym, tym razem, bo zazwyczaj są troszkę gorsze, mi się wydaje, a tym razem dali naprawdę grube na-, nagrody, więc myślę, że myślę, że spoko. Tutaj możemy sobie strzelić skinka. Tu lecą skinki od dziesięciu groszy do dziesięciu złotych i nam w pierwszym strzale leci już osiem złotych, teraz cztery. No grubo, powiem szczerze. Fajnie oddało, fajnie. No i tutaj sobie miejmy punkt eventowy, klasycznie pięćdziesiąt koła, wrzućmy, pyk, czterdzieści jeden złotych. No dziś, dziś tutaj akurat nie oddało. Czy mamy coś w ekwipunku? Nie mamy. Idziemy dalej testować skrzynki eventowe nowiutkie. Mm. Dobra, to wiecie co? Mamy tyle sianka. Ja bym sobie zrobił tak, dałbym dwa na zwykłym buście i dwa na tym lepszym buście i tak każdą skrzyneczkę. Eee, pyk. I zobaczymy, co, co, co tutaj się ciekawego z tego sklei. Mam nadzieję, że nam wystarczy, chociaż kurczę, nie wiem, powiem szczerze, czy nam wystarczy. Nie wystarczy nam. Nie wystarczy nam. To jednak musimy inną bitwę zrobić, wiecie? Mm. Dobra, dajmy sobie dwie T. Dwie T. Mm. Hmm, hmm, hmm. Dobra, i tych sobie wrzućmy z pięć. I na koniec to, żeby wrzucić. Dobra, coś takiego na trzy osoby. Myślę, że całkiem spoko. Wszystkie skrzynki w tej bitwie są w trybie Jester, czyli na wszystko jest równy procent, ale przez to cena jest większa. No i tutaj możecie sobie trafić na przykład skina za złotówkę, a nawet ba-, e, Bowiego Lore za tysiaczka. I są na to wszystko takie same procenty, więc naprawdę spoko.
Eee, póki co, póki co ta pierwsza skrzynka no dała syf. Przechodzimy do tej droższej. Tutaj bayonet autotronika, ale trafiamy rękawiczki, spoko. Wychodzimy na prowadzenie. Znaczy i tak byliśmy na prowadzeniu chyba, ale umacniamy się w prowadzeniu. Okej, ta skrzynka spoko. Tutaj Butterfly e, Rust Coat, no póki co Orionik to też nie jest źle. E, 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 ale Butterfly też byłby spoko, no ale nic nie leci z tej skrzynki, więc taka w sumie mech. No i tutaj. Tu jest na pewno Butterfly Gamma Doppler za dziesięć koła. Za dziesięć pięćset nawet. Póki co i tak dała spoko, bo dała te rękawiczki, no ale no ten Butterfly byłby naprawdę przyjemny. Bardziej, że na koniec jest skrzynka za pięć sześćset i ja się jej strasznie boję, bo jak ktoś nie widział wczorajszego odcinka, no to powiem szczerze, no nie popisała się ta skrzynka. Rękawiczki za piątkę, naprawdę fajnie i ostatnia taka skrzynka. Butterfly nie dała i tak dała spoko. No i żeby tutaj coś dała. Proszę. Ej, ta skrzynka jest naprawdę dziwna. Wyszliśmy dwadzieścia złotych na plus. Plus jeszcze te punkty, więc w sumie, w sumie okej. Ale no dobra, idziemy zrobić kolejną bitwę. Nie wiem, ta skrzynka jest na... Wiecie co? Ja mam pomysł. Ja mam pomysł. Może w ten sposób odda. Ktoś nie wie, jak działa ten tryb, to wszystkie skiny, w sensie wszyscy się dzielimy porówno. Dawaj. Te rękawiczki za osiemdziesiąt koła, albo Gangir. O Boże, ej, ta skrzynka jest... Jeszcze raz. Jeszcze raz. Ja wierzę, że ona musi oddać. Dajemy sobie bociki. Proszę. Ona jeszcze nikomu nic nie dała w tych bitwach moich wszystkich. Daj raz. Co to jest? Ej, dobra, ta skrzynka jest jakaś... Naprawdę. Dobra, wiecie co? Ja to wszystko walę. Jak mamy ten, wymieńmy sobie jeszcze pięćdziesiąt koła. Stać nas. Idę zrobić tą skrzynkę normalnie. Wali mnie to, wali mnie to. Ja chcę, żeby mi w końcu coś dała. Albo będziemy za rabasami, albo nie. Na trzech. Jeszcze nie widziałem z niej, żeby w ogóle mi, albo mi, albo przeciwnikom wyleciał w ogóle profit z tej skrzynki. Może tym razem taki Gungnir. No, coś pięknego. Pyk! No to jest profit. Nie, nie jest. Ej, dobra. Ta skrzynka, ta skrzynka jest najgorsza. Wszystkie te skrzynki z, z tych, z eventu są super. Poza tą. Santa Bag, najgorsza skrzynka <laughs> póki co, szczerze. Ale jutro spróbujemy ją dalej pewnie przetestować. Póki co łapka w górę, subik z dzwonkiem. Oczywiście kodzik Grabidal osiemnaście, dziesięć procent do wpłaty, dwa dziesięć na sam start. Wszystkie linki w opisie. Widzimy się jutro, trzymajcie się, elo.